Energetyka to krwioobieg całego systemu gospodarczego. Dlatego zmiana polityki energetycznej to zmiana całej gospodarki. Na czym polega powiązanie polityki energetycznej Unii Europejskiej z polityką klimatyczną? Co to oznacza dla Polski i polskich przedsiębiorstw? Jak wpłynie to na nasze życie i bezpieczeństwo? Stowarzyszenie Twórców dla Rzeczypospolitej zaprasza na kolejną debatę Polska w Unii Energetycznej. Jak polskie przedsiębiorstwa zrealizują swoje cele w kontekście polityki energetycznej i polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Zapraszam.